Wyjątkowe spotkanie w Miejscu Aktywności Mieszkańców, bo tym razem spotkanie z reżyserem, filmowcem.
Tak, reżyserem, filmowcem, scenarzystą, z panem Tomaszem Jurkiewiczem. Było wspaniale. To spotkanie zorganizowaliśmy we współpracy z Chrzanowskim Centrum Usług Socjalnych. Spotkanie poprowadziła pani Monika Sadzikowska-Moś. Byli uczestnicy C U S u, były osoby, które przyszły również z zewnątrz, nasi mieszkańcy. Spotkanie było bardzo takie, powiedziałabym, luźne, czyli nie było żadnego dystansu. Z panem Tomaszem fantastycznie się rozmawiało, odpowiadał na wszystkie nasze pytania o różnych ciekawostkach zaplecza robienia filmu, o nowym filmie, który nakręcił, o Skarbku, który zapowiada się bardzo ciekawie, to będzie tym razem kino familijne. Również dowiedzieliśmy się o finansowaniu, jak castingi przebiegają, w jaki sposób jest wybierane są osoby do takiej gry w filmie. Naprawdę warto było być.
No właśnie, co najbardziej interesowało uczestników spotkania?
Pytania były różnorakie. Były pytania właśnie, w jaki sposób się finansuje, w jaki sposób zdobywa się pieniądze, jak są osoby wybierane na castingach, kto decyduje, czy już pisze na przykład scenariusz, osoba taka wie w głowie, kto ma to zagrać. Albo pytania na osoby z drugiego planu, czy już właśnie przy pisaniu scenariuszu wiadomo, jak coś będzie wyglądało, że tam jakiś łabudek płynie albo ktoś na rowerze jedzie. Naprawdę pytania były bardzo różne i odpowiedzi były bardzo bezpośrednie, bardzo miłe.
Te filmy, które powstawały, powstawały tutaj między innymi w naszym regionie.
Znaczy ten film ostatni, który jest nakręcony, Skarbek, powstawał na Śląsku, bo to będzie kino familijne, a Każdy ma swoje lato było kręcone w Trzebini i też dużo właśnie osób było statystami w tym filmie, którzy uczestniczyli w tym spotkaniu, więc były i miłe wspomnienia, i zapytania, i oczywiście pan Tomasz ich wszystkich pamiętał, więc naprawdę było bardzo, bardzo miło.
Powiedziałaś, że nowy film już powstaje, a wiadomo kiedy premiera, kiedy ewentualnie będzie można zobaczyć?
Premiera prawdopodobnie będzie w przyszłym roku. To wszystko zależy od dystrybutora tego filmu. Film jest z gwiazdami kina polskiego, tyle chyba mogę zdradzić, <laughs> żeby nie za dużo. Jest to kino typowo familijne, troszeczkę fantazji, troszeczkę tajemniczości, więc myślę, że, że będzie warto na pewno na niego pójść.
To nie pierwsze spotkanie w ramach Miejsca Aktywności Mieszkańców. Jakie macie jeszcze plany do końca roku? Już co prawda niewiele czasu, ale jednak.
Mamy jeszcze kolejne plany. Będziemy teraz się spotykać, współpracujemy, zaczęliśmy współpracę z Fundacją Sama Mama. Spotkanie odbędzie się ósmego grudnia. Będzie to spotkanie dla mam. Będzie to spotkanie, które będzie miało służyć pomocy nauczenia się organizowania sobie czasu. Jak zorganizować czas, jak umieć go zaplanować i mieć pewne priorytety.
To chyba ważne nie tylko dla tych mam, które samotnie wychowują dziecko, ale też dla tych, które często zostają z tym dzieckiem w domu.
Ja myślę, że dla każdej kobiety to jest bardzo ważne, bo w obecnym czasie, gdzie jest taka gonitwa za wszystkim, a jeszcze umówmy się, zbliżają się święta, czyli będziemy jeszcze bardziej szaleć, wariować w domu ze sprzątaniem i zakupami, na pewno się każdej z nas to przyda.